Technik górnictwa podziemnego.
Dobry technik górnictwa podziemnego powinien na pewno się cechować taką cechą, którą nie wszyscy mają, współpraca z ludźmi, bo taki technik górnictwa nie pracuje sam, tylko z ludźmi. Powinien ukończyć szkołę no, górniczą, gdzie się nauczy tych takich, że tak powiem, teoretycznych początków górnictwa. Technik górnictwa powinien się ciągle dokształcać, korzystać z różnego rodzaju szkoleń, konferencji, na które są organizowane w różnych miejscach w Polsce czy też za granicą, gdzie pozna nowe technologie, techniki eksploatacji, które się no, jednak ciągle rozwijają i, i, i zmieniają. U nas na przykład w ścianach konkretną taką nowinką jest mechanizacja tak zwanych wnęk ścianowych, czyli skrzyżowań chodnika ze ścianą, gdzie została wyeliminowana, że tak powiem, praca taka fizyczna, zostało to bardziej zmechanizowane. Na techników górnictwa jest zapotrzebowanie w polskim górnictwie. Ścieżka awansu jest i zarobki są, no powiedzmy, no dobre, no jak na tutaj warunki lubelskie.
Zawód technika wybrałem w latach osiemdziesiątych, dokładnie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, ponieważ skłoniło do tego to, że do mojej miejscowości przybyła pewnego dnia delegacja z wtedy budowanego Zagłębia Lubelskiego, która w szkołach podstawowych, czyli dla ósmych klas szkół podstawowych, przedstawiała właśnie ofertę, jeśli chodzi o szkoły górnicze i podjęcie nauki i później zdobycia konkretnego zawodu w górnictwie. Jako technik górnictwa podziemnego pracuję dwadzieścia dziewięć lat, tylko i wyłącznie w tej firmie, czyli w Lubelskim Węglu. Technik górnictwa podziemnego w swojej pracy może zajmować się wykonywaniem robót związanych z likwidacją podziemnych wyrobisk górniczych, wykonywanie robót związanych z wydobywaniem złóż danej kopaliny. Może wykonywać roboty związane z tematyką związaną z wentylacją i klimatyzacją powietrza kopalnianego na dole kopalni.
Technik górnictwa podziemnego w swojej pracy może również organizować i prowadzić roboty górnicze. Może również rozpoznawać i analizować występujące zagrożenia naturalne na dole kopalni, występujące przy wydobywaniu danej kopaliny. Ukończyłem technikum górnicze dla pracujących w Lublinie. I w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku zdobyłem tytuł technika górnika. No, głównym atutem, jeśli chodzi o technika górnictwa podziemnego, jest to, że jest to możliwość y, współpracy z rzeszą ludzi na dole, czyli z pracownikami, którymi się zarządza, za których się odpowiada. Również to, że jest możliwość rozwijania swojego umysłu, czy też wdrażania nowych systemów, nowych rozwiązań technicznych, które mają na celu usprawnienie i poprawienie bezpieczeństwa i warunków pracy na dole wśród pracujących pracowników. Technik górnictwa może zacząć pracę jako pracownik fizyczny na dole kopalni, ale jeżeli będzie chciał się rozwijać dalej, no to może na przykład zrobić studia górnicze i może swoją karierę podnosić jako osoba dozoru ruchu pracująca na dole kopalni.
W gimnazjum się zastanawiałem, jaki, jaki zawód wybrać, coś przyszłościowego, coś, co da mi jakieś odpowiednie zarobki. I najlepiej jakby to było gdzieś blisko rodziny, żebym nie musiał wyjeżdżać na przykład za granicę, czy na przykład na drugi koniec Polski wyjeżdżać. No to tak po głębszych zastanowieniach stwierdziłem, że górnictwo. Szczerze powiedziawszy, to jestem zadowolony z tej szkoły, bo i od drugiej klasy mieliśmy raz w tygodniu praktyki. Potem w trzeciej klasie oprócz tych raz w tygodniu praktyk mieliśmy też przez jeden cały miesiąc miesięczną praktykę. To wszystko na ocenę zaliczane, tam byliśmy rozliczani, byliśmy traktowani jak tam taki pracownik, tylko że taki no, dosyć świeży, no i nie mogący wykonywać akurat wszystkich tam prac. Szkoła przygotowuje sporo kursów, czy nawet mamy mnóstwo jakichś zdjęć, spotkań z byłymi górnikami.
Na dole odpowiada się nie tylko za swoje, ale też i za cudze zdrowie i to naprawdę czasami jedna głupota może skrzywdzić kogoś i to naprawdę... I to nie tylko jego, ale i też i rodzinę. No, trzeba na pewno być zdrowym, bo to jednak jest dosyć ciężki kawałek chleba. Odpornym na czynniki szkodliwe występujące w kopalni, jak zapylenie, temperatura. Jeżeli pójdzie dobrze matura, to może A G H, jak nie A G H na dzienne, to może zaoczne, jak nie dzienne i zaoczne na A G H, to może Uniwersytet Śląski albo Politechnika Lubelska. Dobrze mieć te studia, bo to zawsze profit i plus.
Jeśli chcesz pracować w zawodzie technik górnictwa podziemnego, możesz wybrać następujące ścieżki kształcenia. Ścieżka pierwsza. Technikum pięć lat. Egzaminy zawodowe z kwalifikacji w trakcie trwania nauki G I W zero dwa i G I W zero dziewięć. Studia wyższe po maturze lub praca w zawodzie technik górnictwa podziemnego. Ścieżka druga. Branżowa szkoła pierwszego stopnia, kierunek górnik eksploatacji podziemnej, trzy lata. Egzamin zawodowy z kwalifikacji w trakcie trwania nauki G I W zero dwa. Praca w zawodzie górnik eksploatacji podziemnej lub i branżowa szkoła drugiego stopnia, kierunek technik górnictwa podziemnego, dwa lata. Egzamin zawodowy z kwalifikacji w trakcie trwania nauki G I W zero dziewięć lub wykształcenie średnie lub średnie branżowe oraz kwalifikacyjny kurs zawodowy G I W zero dziewięć, potwierdzenie kwalifikacji G I W zero dziewięć egzaminem zorganizowanym przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną, uzyskanie kwalifikacji G I W zero dziewięć, studia wyższe po maturze lub praca w zawodzie technik górnictwa podziemnego. Ścieżka trzecia. Kwalifikacyjne kursy zawodowe G I W zero dwa i G I W zero dziewięć lub dwa lata pracy w zawodzie lub dwa lata nauki w zawodzie oraz wykształcenie średnie lub średnie branżowe. Potwierdzenie kwalifikacji G I W zero dwa i G I W zero dziewięć egzaminami zorganizowanymi przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną, studia wyższe po maturze lub praca w zawodzie technik górnictwa podziemnego.